Komplet monet obiegowych pierwszej emisji w stanach menniczych sprzedany na aukcji za 1250 zł. A więc tak jak na wstępie, 8 zł 88 groszy sprzedane za 1250 w stanach menniczych, 1 zł 1990, 50 groszy 1990, 20 groszy 1990, 10 groszy 1995 groszy 1990, 2 grosze 1990, 1 grosz 1990, 5 zł 1994 i 2 zł 1994 w stanie menniczym. Bardzo poszukiwane okazy. Te blistry, które tutaj Wam już screeny poszły, one dość często zdarzają się na aukcjach. Jeszcze rok temu to ten blister można było kupić chyba za czterokrotnie niższą cenę. Teraz już jest cena, wydaje się, już maksymalna u góry, a jednak jeszcze zobaczymy, jak te ceny pójdą do góry. No i tyle. Znaleźć monety w stanach menniczych nie jest łatwo, raczej już niemożliwe. Jedynie aukcje, tak jak było z jednozłotówką. Myślałem, że cena 286 zł na licytacji jest ceną już kosmiczną, a tu okazuje się, że powyżej 300 zł już ta moneta jest wyceniana na stan menniczy. Dobrze, takich zestawów z monetami menniczymi jest dużo. Poszukiwać czasami się da znaleźć i wylicytować taniej, bądź znaleźć gdzieś, kupić u jakiegoś kolekcjonera. Czy monety będą szły jeszcze do góry, czy będzie cena spadać, tego nie wiem. Zobaczymy. Być może ceny wkrótce spadną i przepłacanie takich dużych kwot nie ma sensu. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego.